No więc co takiego dla was mam, widzowie? No tak naprawdę to jest to serwer Discord, na który tak długo czekaliście, wiem. Ale w końcu. No i co? Serwer został zrobiony przez Kapsona i dzięki niemu ten serwer dla was powstał. Co też mogę powiedzieć? Na serwerze będziecie mogli ze mną pogadać, ale też będziecie mogli ze sobą pogadać, więc będzie myślę, że ciekawie. No i co? Będzie też dużo tam ankiet i konkursów i zabaw. Już nawet jeden konkursik jest dla was przygotowany. No i co? Ja też mogę tyle dopowiedzieć, że wy będziecie mieć, znaczy ten serwer przez was będzie mieć duży wpływ na przyszłość kanału na YouTubie, czyli będą ankiety i różne głosowania z kanałem na YouTubie. No i co? Też mogę dopowiedzieć, że Discord jest cały czas rozwijany, więc ten serwer Discord jest cały czas rozwijany, więc cały czas będziecie musieli, znaczy cały czas będą nowe rzeczy dodawane, więc myślę, że to nie jest wersja, to jest końcowa, tylko to jest jeszcze wersja taka nieukończona do końca, a już i tak jest dużo fajnych rzeczy tam pododawanych, a będzie jeszcze więcej. No i co? Mam nadzieję, że będziecie tam się dobrze bawić. No i co? Link w opisie dla was. I widzimy się na serwerze Discord. Cześć!